Stary, dzięki, że pomogłeś mi się odnaleźć w twoim mieście.
Babo, dyć sumiynie by mie zeżarło, jakbyś sie u mie straciła.
Jo, ja ci powiem jakieś słowo, a ty będziesz musioł go na opak jakby powiedzieć, dobra? Od tyłu.
Dowej.
Droga.
D, R, O, G, A, A, G, A, O, D.
Ty musisz przeczytać, tak wiesz.
Agot.
Auto!
Ota.
Światło!
Otłaś.
Ty tak serio umiesz?
<laughs> Niy wiym. <laughs> Jŏ zgaduja.
Bern!
Nurub.
Przeczytaj w drugą stronę po prostu.
Nurub. Teraz jak się...
To jest jakiś fotoradar, chyba mnie cyknął. Czemu mi żeś nic nie powiedział, tak?
Ja? O, tukej już my sōm.
Ale zanim wyleziesz, chcę ci powiedzieć, że jest taki konkurs na stronie Berna. Kaj możesz wygrać takigo Fiata, kerym jadymy.
Richtig?
Ja. Musisz koniecznie sprawdzić.
No.